Witajcie widzowie! Ten film będzie poświęcony dramie, jaka wybuchła na początku tego roku między Andrzejowem a pewną częścią community Valoranta, przede wszystkim streamerką trashmousey. Postaram się przedstawić każde wydarzenie dokładnie i opisać ten proceder od A do Z. Ostrzegam, że drama wypełniona jest absurdem, ale prowadzi do ciekawych wniosków. Więc jeżeli ktoś chce się dowiedzieć, o co chodzi z ostatnim wielkim przyrostem liczb na kanale Andrzejowa, w tym filmie będą przedstawione wszystkie dowody, jakie nagromadziłem w tej sprawie. Ale po kolei. Pierwszy etap to tak zwana wojna o binda. Był to przełom 1 i 2 stycznia. Wtedy mój dobry przyjaciel z kanału Throwing and Throwing w wieczornych godzinach podczas transmisji Traszycy dostał się do jej lobby, gdyż ta grała customy z widzami. W momencie ładowania gry, kiedy to nie da się zmutować ani opuścić grupy, na całą p*** został puszczony bind odgłosów filmów dla dorosłych.
U mnie fajerwerka walnęła we mnie. Chciałabym tylko powiedzieć i przepraszam z góry, chciałabym przeprosić z góry tych, jak oni się... No co no?
W tym samym czasie osoby z Discorda Throwing and Throwing rozpoczęły samozwańczą akcję wysyłania kutasów męskich w formie gifów na jej Discorda. W tym miejscu trzeba zaznaczyć, że w czasie kiedy dochodziło do owych incydentów, nie miałem o tym pojęcia. Dowiedziałem się chwilę po fakcie, kiedy Traszyca już dawno zmutowała się w grze, a wszystkie pały męskie były dawno usunięte wraz z wysyłającymi. Wtedy Filip z Throwing and Throwing napisał mi, żebym wbił do Traszycy na streama, bo ta gada na mój temat. Wtedy też dopiero dostałem informację, że akcja z bindem została przeprowadzona. Jest to istotne, gdyż Traszyca twierdzi, że byli to ludzie ode mnie, co poniekąd jest prawdą, bo community moje i Throwinga są powiązane, ale zostałem również oskarżony, że to wszystko wyszło z mojej inicjatywy i że ja kazałem zrobić tym ludziom te wszystkie zbrodnie. Jak widać, wojna o binda była wielką aferą, która odbyła się w pierdolonym Valorancie i to do tego w grze nierankingowej oraz na kanale na Discordzie. Efektem tych działań było kilkuminutowe zamieszanie, które nie zrobiło nikomu żadnej większej krzywdy. Jednak Traszyca dostała takiej kurwicy na tak bagatelną rzecz, że przez kolejne kilka minut straciła panowanie nad sobą, dając popis swojemu wielce urażonemu ego.
Dobra, przepraszam z góry moderatorów i przepraszam od razu użytkowników naszego serwera, Discord, ale kurwa, C-wordy z Andrzejowo zaczęły mi się wpierdalać na Discorda i tutaj i zaczęli i stwierdzili, że będą mi snajpić te kolejki i tak dalej. Nie, nie najpewniej Andrzejowo, nie najpewniej, bo jebany debil skomentował mi jeszcze ten na YouTubie razem ze swoimi kurwa pieskami. No idiota jebany, no. Nie najpewniej, tylko na pewno teraz już. To jednak na pewno, no na pewno, no. Za jaja się powiesz, człowieku. Kurwa, 20 widzów masz, bo jesteś jebanym debilem, no. Taki zjebany jesteś, gościu. Upadki też rajdy zrobiła, ale obrał sobie Julesa? Wiem o tym, wiem, zdaję sobie sprawę.
Współczuję Giga Julesowi, nie? To są, nie no kurwa, to są takie zjeby, taka banda dzieci po prostu, nie? To znaczy mnie to nie boli, jakby wystarczy im, jakby ich cała moc kończy się w momencie, w którym dam im bana, nie? Ale że oni mają tyle czasu po prostu, to są dzieci, które teraz mają przerwę świąteczną i oni mają po prostu nieskończoną ilość czasu. Ale zaraz się skończy, bo wrócą do szkółki. I matka będzie ich ciągnęła kurwa za włosy do łóżka. Bo jutro kartkówka z przytki.
Ty to lecialo na serce tera?
Siema, słyszałem, że coś się... O, siema Andrzejowo, siemano. No, ludzie z twojego czatu zaczęli mi przychodzić i kurwa trollować i na Discordzie, i na tym, i pod YouTube'em.
No te linki XD.
Ty skomentowałeś, ludzie ci lajkują twój komentarz i tak dalej. No opanuj tych ludzi, kurwa, bo to jest naprawdę niepoważne. Ja czaję, że masz oddanych 20 widzów, ale to jest kurwa chujowe strasznie, co się dzieje. Kto to jest ten Andrzejek? Typ, który sobie stwierdził, że będzie trollować wszystkim gierki. W Valorancie wyzywa ludzi bez powodu i tak dalej i po prostu... No idiotą jest, no.
W tym miejscu trzeba powiedzieć o kilku kwestiach z jej wypowiedzi. Prawdą jest, że mój content i moje community jest toksyczne, ale community jej, jak i sama Traszyca, wcale nie są od nas lepsi. Są tak samo toksyczni w naszą stronę, jak my w ich. Różnica jest taka, że działanie Throwing and Throwing było z intencji zrobienia sobie żartów, natomiast ona posunęła się do życzeń zaznania krzywdy i pozbawienia mnie płodności. Pozdrawiam z tego miejsca moich przyjaciół i widzów Throwing and Throwing za udaną akcję prowokacyjną. Nie potępiam tego, co zrobiliście, bo ja i moi widzowie mieli dzięki temu ubaw. Humor jest rzeczą subiektywną, a mnie naprawdę śmieszą tego typu akcje. To naturalne, że streamerzy o słabej psychice i niskim progu frustracji są narażeni na trolling. Uważam, że akcja z bindem i rajdem na Discorda była bardzo delikatną jego formą. Tak mniej więcej prezentują się wydarzenia z 1 i 2 stycznia. Przechodzimy teraz do drugiej afery, która wybuchła 3 stycznia, dzień później. Była to tak zwana afera tierlistowa. Na początku roku niektórzy streamerzy Valorant postanowili zrobić tierlistę osób streamujących tą kategorię. Jedna z tierlist była autorstwa użytkownika 369val. Jej pierwsza odsłona wyglądała tak. W tym miejscu trzeba zaznaczyć, że konsekwencją takiego werdyktu była moja inicjatywa. Otóż pod koniec tierlisty na streamie widzowie mogli dyskutować na czacie, kto według nich powinien być wyżej lub niżej. Sam miałem wtedy streama i widzowie dali mi cynk, że odbywają się głosowania. Wykorzystałem to, aby nieco zamieszać i tym samym sforsowałem siebie i Don Tasiora na S-tier, natomiast Traszyca skończyła na niskim B. I tak, przyznaję się, zmanipulowałem tymi wyborami, ale moją intencją nie było podbijanie sobie ego, tylko ponowne sprowokowanie Traszycy, gdyż wiedziałem, że fakt tego, że znajdę się wyżej niż ona, zdenerwuje ją. I tak też się stało. Z filmu 369, do którego link jest w opisie, dowiadujemy się, że pięciu streamerów z tak zwanej lewej strony Valoranta potężnie spruło się o wynik tier listy, grożąc mu i go wyzywając. Nie mam informacji, kto to był dokładnie, bo odbyło się to między 369 a nimi, więc nie można nikogo bezpośrednio za to oskarżyć. Co do Traszycy, wiadomym jest, że spruła się o zbyt wysoką ocenę mnie, Ale czy była jedną z osób grożących? Nie wiadomo i trzeba pytać o to 369.
Tu według mnie najbardziej skrajnym po lewej, jeszcze dorysuję, jest Julesgranie. A tutaj jest Andrzejowo. Jeśli chodzi o tą tier listę, czemu robię ją kolejny raz? Dlatego, że wielu twórców zmanipulowało, albo nie zrozumiało, albo nie wysłuchało i ta tier lista zakończyła się tym, że zdecydowali o nim w 100% widzowie. Idealnym przykładem jest Andrzejowo, które według mnie było w C albo w B tierze, a widzowie go popchali do S tieru, więc szkoda, że streamerzy zamiast dopowiedzieć to, pierdolili kurwa poty i kłamali was w żywe oczy, ale spodziewam się tego w polskim Valorancie. Wyobraźcie sobie, chłopaki, dla wszystkich, którzy tutaj oglądają, że w każdym community są takie tier listy, nie? CS-owym, CS-owicze robią takie tier listy. W LoLowym były takie tier listy nieraz, nie wiem, czy w tym roku, ale były. Tak samo nawet w Overwatchowym, gdzie kiedyś byłem w tym community, były takie tier listy twórców. I wyobraźcie sobie, że nawet najpopularniejsza tier lista, czyli jak każdy z was pewnie kojarzy Mokrego Suchara, która jest robiona co rok, nigdy, nigdy nie wybudziła tyle emocji, co w Valorancie. I dlaczego? Dlatego, że w większości tych tier list w CS-ie, w Overwatchu, w LoLu, czy u Mokrego Suchara globalnie, ci twórcy, którzy są dawani do tej tier listy, dajmy przykład Slayproxa albo XXXTentaciona, to nie są zakompleksione które muszą się dowartościować jakąś tier listą. Oni mają gdzie Mokry Suchar i ustawić, to będzie S, czy B, czy C tier. Oni znają własną wartość, bo nie są chorzy psychicznie. Niestety u nas w Valorancie na 50 wczorajszych twórców 5 spruło się do mnie, obrażając mnie, że dałem ich za nisko. Niektórzy, którzy byli naprawdę wysoko, uważali, że powinni być jeszcze wyżej, a inni po prostu powiedzieli, że niepotrzebnie robię content, budując na innych i po co robię takie tier listy, jak to jest nikomu niepotrzebne. No, ja uważam, że jest to fajny content. Ja uważam, że lepiej jest w Valorancie zrobić coś w końcu nowego, pogadać o jakichś tematach, zbudować jakieś emocje, pole do dyskusji, a nawet kontrowersje, niż cały czas łupać przez 12 godzin dziennie w Valoranta, rankedy i krzyczeć do turasów, trolują ci mecze. No ile można tego słuchać? To już jest nudne. Więc na samym początku trzeba powiedzieć sobie o kryteriach, nie? Kryteria, jakie będę stawiał tutaj, jeśli chodzi o pozycjonowanie tych ludzi, będą bardzo ważne, jeśli chodzi o ich poczciwość, szczerość, ale też jeśli chodzi o content i dostępność dla wszystkich twórców. Jeśli chodzi o Andrzejowo, to właśnie wokół niego wczoraj było najwięcej dywagacji, jego widzowie wbili tu i trochę zmanipulowali tą tier listą. Podobno bardzo pozytywnie wypowiadałem się na jego temat. No właśnie nie chodzi o to, nie chodzi o to. Ja jakby staram się być w środku. Nie jestem jak powiedzmy niektóre osoby z lewej strony. Dam przykład wszystkich streamerów Riota, podlegającym pod regulamin Riotu i będę go hejtował za to. Niech robi sobie co chce. Ja ani nie pochwalam go, ani go nie neguję. Jestem po prostu neutral. Jakby jeśli chcecie go oglądać, oglądajcie. Jeśli nie chcecie go oglądać, nie oglądajcie. Nie zamierzam promować tej osoby, jak nie zamierzam promować nikogo z tej topki. Według mnie jego content jest śmieszny w tym sensie, że wielu widzów się z niego śmieje i jest czymś nowym w Valorancie, no ale nie ocenię go wyżej niż B, bo uważam, że wybił się dopiero pod koniec roku 2024 I na samym początku roku 2025 ma ten pik widzów, a oceniamy tylko 2024. Mimo że Forward zachował się jak GMK i mimo że go dałem nisko, to nie zachował się jak te p***ne z lewej strony, obrażające mnie i grożące mi, że jak nie zamknę to wyciągną nam jakieś teczki. Ja mam was mam teczki na każdego z was, chłopaki. Ja przez cały rok analizowałem każde wasze viewbotowanie, każde wasze kupywanie followów, czy to, że ludzie po 10 tysięcy followów potrafią mieć po 400-350 osób na jakichś innych gierkach losowo. Spokojnie, wy się nie bawicie tutaj dzieckiem. Kolejną osobą jest trashmousey, czyli według mnie najbardziej kontrowersyjna streamerka, która mogę powiedzieć, że przez długi czas ze mną rozmawiała, ale raczej w pokojowych stosunkach, o tej tier liście. Zdziwiłem troszeczkę, że aż tak bardzo przyjęłaś tą tier listą, ale z drugiej strony ją rozumiem, bo jej bardziej chodziło nie o jej ocenę, a o ocenę Andrzejowa, że była taka wysoka. Valorant zaczął skręcać w dziwnym kierunku. Nie będę mówił dokładnie, o co chodzi, ale załóżmy, że tu jest środek. Tu jest prawo, tu jest lewo. I tu według mnie najbardziej skrajnym po lewej, jeszcze dorysuję, jest julesgranie. Tutaj jest wpadka. Tutaj jest Kereme. Tutaj jest Szalony. Tu gdzieś jestem ja. Tutaj jest na przykład taka osoba jak Jigson. A tutaj jest Andrzejowo. Nie będę mówił, o co chodzi dokładnie w tym wykresie, ale wydaje mi się, że każda osoba oglądająca Valoranta dłużej niż 5 minut dziennie rozumie, o co w nim chodzi. Riot. A tutaj mogę dopisać coś takiego jak sztywność. Jak sztywność. Że jak ja wczoraj zaproponowałem tą tier listę i chciałem być tak samo szczery jako środek dla tej strony i dla tej, i dałem kilka osób z tej strony za nisko, przez to, że widzowie tak zagłosowali, i kilka osób z tej strony dałem za nisko, bo tak widzowie zagłosowali, to mam do was pytanie po prostu proste. Jak myślicie, która z tych stron poczuła się urażona, mimo że oboje zostali potraktowani tak samo? Jedynka na czacie, jeśli lewa, dwójka na czacie, jeśli prawa.
Co za przypadek.
Smutne jest właśnie to, że na tym czacie aktualnie jest 400 osób, więc niemożliwe, że są tylko moi widzowie, bo tyle widzów nawet nie mam. Niemożliwe, że przysłali mi widzowie Andrzejowo, Ksada lub kogoś innego. Uważam, że aktualnie lewa strona przez to, co robi Riot i przez to, co promuje, ma zdecydowanie więcej widzów, więc de facto ludzie powinni na czacie pisać dwójki, bo po prostu jest ich więcej. Jest więcej ludzi, którzy tutaj preferują tych twórców. Ale niestety, mimo że nie mówię, że to poszczególni ci twórcy, ale może ludzie dookoła nich zachowali się źle w stosunku do mnie i zauważyłem, że lewa strona przez to, jak bardzo popularna aktualnie jest, przez to, jak bardzo promowana jest przez Riot, nie da sobie powiedzieć nic złego. Neutralny do Julesa, ja chciałem być neutralny do Andrzejowa, ale uwierzcie, uwierzcie, na słowo, przyrzekam na samego siebie. Z niektórymi z tych osób z lewej strony nie da się tego zrobić. Ja się płaszczyłem przed nimi, gadałem z nimi prywatnie, jak do swojego bobasa, jak do swojego dziecka, ale nie da się tego zrobić. I tylko wy jako widzowie jesteście w stanie to zatrzymać lub zrobić coś, żeby w końcu Valorant nie był nazywaną grą dla Grą dla części od roweru. Grą, która jest kompleksiona, gdzie ma osoby chore psychicznie. Tylko wy jesteście w stanie to zrobić, bo wszystko skręca w tym kierunku, że ja, na przykład jako osoba, która chce być pośrodku, muszę tylko dobrze się wypowiadać na temat tej strony, a tą stronę mogę tylko hejtować. I przez to, że Riot jest gdzieś tutaj, to bystre głowy, inteligentne skurwy, które chcą jedynie pieniędzy, takie typowe, widzą to, że gdzie są pieniądze? Pieniądze są po lewo, więc gadają populistyczne rzeczy, tak jakby byli Julesami, gdzie Jules jest taki prawdziwy, tylko udają znajomych, bo mówią to, co chce ktoś usłyszeć, a nie to, co są naprawdę. I uwierzcie, że takich kłamany w tym community jest dużo. Ale nikt oprócz mnie tego nie powie, bo nikomu się to nie opłaca, nikomu to nie jest na rękę.
Warto zaznaczyć, że nie tylko 369 robił taką tier listę, więc nie była ona jedyna absolutna, a mimo to wywołała tyle skrajnych emocji, mimo iż sprawa jest marginalna. Ego lewej strony zostało na tyle mocno urażone, że posunęli się do gróźb w stronę 369, natomiast co do mnie opracowali sobie pewien plan kontrataku, do którego za chwilę przejdę. Dla zobrazowania dodam jeszcze, że 4 dnia stycznia na moim kanale pojawił się pierwszy film odnośnie dramy, gdzie jest urywek z woda z 2 stycznia, gdzie odnoszę się do wojny o Binda. Film obecnie dałem na prywatny, gdyż nie ma on większej wartości do przyszłych wydarzeń i postanowiłem zastąpić go tym filmem. Do tej pory cała drama opierała się na absurdalnych i wręcz dziecinnych kwestiach, ale dla szerszego kontekstu sprawy wolałem to dokładnie przedstawić. W tym momencie czas przejść do meritum i do najpoważniejszych zarzutów w stronę Traszycy. Dnia 5 stycznia tak się akurat złożyło, że byłem offline, natomiast kilku streamerów, z którymi mam dobry kontakt, podczas swoich live'ów odnotowali gigantyczne wzrosty w followach i ilości widzów. Nie ma wątpliwości, że były to boty. Boty, które pojawiły się nagle po wybuchu dramy i atakowały te osoby, z którymi mam jakieś powiązania. Następnego dnia 6 stycznia, kiedy odpaliłem już streama, bez zaskoczenia, boty zaczęły atakować mój kanał, jak i innych twórców. Z doniesień widzów ataki dotyczyły nawet osób, z którymi nie miałem żadnego wcześniejszego kontaktu. Między innymi u streamera iMerito boty spamowały linkiem do mojego streama, a nawet godziną, o której zamierzałem odpalić. Atakowane były również zagraniczne kanały, to w efekcie sprowadziło osoby z Rosji i z UK, które skonfundowane pytały się mnie w swoich natywnych językach, o chuj tu chodzi. Kto był wtedy na streamie, ten pamięta, co się działo. Na 3 godziny streama wykręciłem tego dnia taką średnią widzów, gdzie fizycznie osób było około 150. Tego samego dnia w wieczornej porze został wystawiony andrzejowski koń trojański. Serbeper, czyli jeden z moich widzów, który miał kilka streamów w życiu, dał linka na publiczny czat na moim DC. Efekty były takie, jak się każdy spodziewał. Pikanterii dodaje fakt, że sama Traszyca odwiedziła ten stream. Kiedy ogłosiłem to na Discordzie, po 5 minutach dane zostały zaktualizowane.
Jej obecność tłumaczyła tym, że Serbeper na alercie z followem miał ustawiony jej anime awatar, a ona sama była tam, gdyż jej moderator poinformował ją, że coś takiego ma miejsce i odwiedziła go w celu zgłoszenia jego transmisji. To tłumaczenie jest logiczne, zwłaszcza że sama miała tam tylko 5 minut watch time'u, ale tutaj nasuwają się kolejne pytania. Jaki interes miał jej moderator lub widz, aby siedzieć na losowym streamie mojego widza? Oraz dlaczego w czasie, kiedy osoby od Traszycy były na jego streamie, boty przeprowadzały atak? Dnia 6 stycznia masowy atak followów dostał również kanał Throwing and Throwing, na którym nigdy nie odbyła się żadna transmisja, a ich kanał służył im jedynie do oglądania kontentu. Następnego dnia, 7 stycznia, doszło do kilku przełomowych wydarzeń w tej sprawie, o których za chwilę. Mój kanał dalej był atakowany, losowi widzowie z mojego czatu dostawali po kilka tysięcy botów, osoby z zagranicy pytały mnie, na chuj reklamuje się na innych streamach, więc tutaj było wszystko po staremu. Momentem przełomowym było przyjście Traszycy na mojego streama. Widziała więc wtedy, ile mam widzów, więc niemożliwym jest, że nie była świadoma tego, co się dzieje. Dogadaliśmy się, że na off-streamie porozmawiamy o całej sytuacji. Tak więc wieczorem dnia 7 stycznia odbyliśmy rozmowę na DC, którą w całości nagrałem. W pewnym momencie naszej rozmowy zaproponowałem jej układ. Od kolejnego dnia, czyli od 8 stycznia, wszystkie boty przestają atakować Andrzejowo, a w zamian ja nie będę nakręcał widzów przeciwko niej. Traszyca zgodziła się, tym samym potwierdzając, że ma dojścia do ludzi, którzy są za to odpowiedzialni.
Zgodzę, jak najbardziej.
Więc ja mam taką propozycję. Ja i tak wiem, że to od ciebie są te boty. Nie kupię w życiu tego, że nie ma z tym żadnego powiązania. Jestem przekonany, że to jesteś ty. Możemy podpisać taki cichy rozejm. Od jutra boty znikają. Ja mogę nawet poprosić Throwinga i inne osoby, żeby tam usunęły wszystkie materiały na temat tej dramy i zapominamy o całej sytuacji. Boty jutro znikają, znikają filmy, zapominamy o dramie, nie wspominamy o sobie więcej w internecie. Pasuje?
Jak najbardziej, mi to pasuje, jak najbardziej. To znaczy ja
Czyli jutro boty znikają.
porozmawiam z moimi moderatorami, bo może oni mają więcej informacji na ten temat, ale
No i czyli jednak coś da radę zrobić w tym kierunku. No to bardzo, bardzo dobrze.
nie mam zielonego pojęcia, kto tym steruje. Przysięgam ci, bo ja wiem, że to ktoś z mojego community, dlatego mówię, że jeżeli dowiem się, kto to jest, to ja zaraz zrobię ogłoszenie na ten temat, że jeżeli dowiem się, kto to jest, to dostanie bana po prostu u mnie na wszystkich platformach, bo to jest niedopuszczalne po prostu. Ja wiem, ile stresu się z tym wiąże. Jakby uwierz, bo ja naprawdę się starałam z tym wszystkim dążyć do czegoś i w momencie, w którym mi to wszystko zawaliło właśnie te same boty i wiem, ile to jest stresu, naprawdę. Nigdy w życiu bym czegoś takiego nie zleciła. To jest
Dobra, no tak, mamy wszystko wyjaśnione, to bardzo się cieszę, że znaleźliśmy konsensus. Mam nadzieję, że jutro boty znikną, że dasz radę to ogarnąć. I no i co? No i postaram się, żeby moi widzowie nie zrobili nic głupiego, ale jeszcze raz mówię, nie jestem w stanie opanować tego w 100%, bo mogę mówić swoje, ale jeżeli ktoś faktycznie ciebie bardzo nienawidzi, bo ja ci powiem personalnie, ja ani do Julesa, ani do ciebie nie mam jakiegoś żalu, bo ja cały czas traktowałem to jako bardziej jak cyrk, jak zabawę, po prostu jak zwykły trolling. Ja nie chciałem nikomu zrobić faktycznie po złości w życiu codziennym, w życiu prywatnym, chciałem kogoś wkurwić w grze, posłuchać sobie jego reakcji emocjonalnej, zrobić z tego content dla widzów i tyle.
A widzę, że no to się wymyka już spod kontroli, że to wychodzi poza kwestie internetowe, poza już, no i po prostu no wchodzi to w kwestie prywatne, no a to chciałbym tego uniknąć, bo no sam nie chciałbym, żeby jakieś moje dane wypływały, a no obstawiam, że to by poszło za ciosem, jakby ktoś znalazł twoje dane, za chwilę mógłby się znaleźć ktoś, kto chciałby moje dane znaleźć.
No więc, no też tak to czuję, więc dokładnie, no.
Więc lepiej tego uniknąć. Lepiej tego uniknąć, więc proponuję usunięcie botów, zaprzestanie botowania mojego kanału i innych kanałów. Ja wtedy też będę widzom starał się przekazywać jak najlepsze wartości, żeby jednak nie robili nic wam złego, ani tobie, ani tam Julesowi, ani innym twórcom. I wydaje mi się, że to jest najlepsze rozwiązanie.
Tak, jak najbardziej, zgadzam się.
No to super, dobra.
Oczywiście.
No to spierdalam, siema.
Dobra.
I teraz zagadka. Co stało się 8 stycznia? Absolutnie nic. Wszystko wróciło do normy. W tym miejscu powiem jeszcze o samej rozmowie. Od początku miałem plan zaoferowania jej rozejmu z takimi warunkami, przy czym posłużyłem się manipulacją i złamałem rozejm następnego dnia, aby skonfrontować, czy Traszyca ma możliwość zatrzymać te boty. Musiałem tak zrobić, by mieć mocniejszy dowód, gdyż nigdy w życiu nie uwierzę, że Traszyca nie miała wiedzy, kto botuje te wszystkie kanały. Wielokrotnie zapewniała, że nie popiera tego i nie ma pojęcia, kto to mógł być, a jeżeli dowiedziałaby się, z miejsca zbanowałaby osoby za to odpowiedzialne. Później przypomniała sobie, że na pewno to ktoś z jej community i dokładnie wiedziała, do kogo się zgłosić, aby powstrzymać ataki. Mimo że publicznie zapewniała na Twitterze i Discordzie, że nie ma o tym pojęcia, kto to robi, prawda okazała się inna. Później tłumaczyła się, że była to samowolna akcja z jej community i że ona nie miała na to wpływu. I jak najbardziej mogę przyznać jej rację i zapewne każdy twórca też by to potwierdził, że streamer nie jest w stanie kontrolować 100% działań swojej społeczności, ale w sytuacji, gdzie ilość kanałów botowanych w jednym czasie jest tak duża, oznacza to, że jest mała szansa, że zrobiła to jedna osoba. Jeżeli by to było samowolne działanie, to dnia 8 stycznia po prośbie Traszycy boty by nie ustały, tylko atakowałyby dalej. A tego dnia nie wydarzyło się absolutnie nic podczas trwania mojego streama. Na koniec pokazałem widzom część naszej rozmowy, gdzie Traszyca zgadza się na układ, że zatrzyma boty, a już kilka minut później, kiedy mój stream był wyłączony, follow boty zaczęły atakować Molinę. Ponownie dziwny zbieg okoliczności. Wniosek jest bardzo prosty. Ataki botów były zorganizowaną akcją przez moderatorów lub zaufane osoby lewej strony community Valoranta. Sami streamerzy na pewno wiedzieli wcześniej, że coś takiego się szykuje i dali na to zielone światło. Tak samo jak potem dali czerwone światło, zatrzymując to wszystko w moment. Traszyca, mimo że zebrała główny ostrzał, nie była jedyną osobą w to zamieszaną. Ale nie ma wątpliwości, że była w stanie koordynować tym procederem.
Zanim przejdę do kolejnych wniosków, zatrzymam się jeszcze w kwestii wyciągania tej dramy do życia prywatnego. Mimo że przyznałem się do intrygi w rozmowie z Traszycą, mogę zapewnić, że szczerze mówiłem w kwestii doksowania i tego, że nie popieram takich działań. Od początku jest to drama w internecie i nie powinna poza jego granice wychodzić. Dlatego proszę moich widzów, aby nasze działanie przeciwko lewej stronie toczyło się tylko i wyłącznie w sferze internetowej. Możecie śmiało szukać dowodów na ich botowanie cudzych i własnych kont, czy okazjonalnie przytrollować im gierkę w valo. Jeżeli macie krztynę pomyślunku, zdajecie sobie sprawę, do jakich konsekwencji prowadzi doxing. Tak samo jak znalazły się dowody na Traszycę i jej odpowiedzialność za boty, tak samo znalazłyby się dowody, kto udostępnia jej dane i wtedy taki głupi widz miałby problemy z prawem. Jak najbardziej zachęcam do akcji jak z wojny o Binda, ale pod żadnym pozorem nie przyzwalam na wyciąganie tej dramy do życia codziennego. Mam nadzieję, że jak najwięcej osób to zrozumie i będzie respektować moje słowa. Wracając do wniosków, trzeba powiedzieć o kolejnym powiązaniu botów z lewą stroną. Jak pamiętacie z urywku, który puściłem podczas opisywania afery tierlistowej, 369 wspomina, że już wcześniej obserwował u lewej strony aktywność viewbotów na ich kanałach. Łatwo to można skonfrontować, pobierając wtyczkę, która umożliwia sprawdzanie aktywnych użytkowników czatu. Oznacza to, że niektórzy streamerzy z lewej strony mają znajomości lub sami wiedzą, jak korzystać z viewbotów. To otwiera furtkę do grubszej sprawy, gdyż może to oznaczać, że te praktyki są po to, aby sztucznie podbijać statystyki własnego kanału i tym samym liczyć na lepsze deale. Numerem 1 na chwilę obecną jest Julesgranie. U absolutnie żadnego streamera nie ma takiej dysproporcji jak u niego. Dosłownie żaden streamer, nieważne ile ma widzów i jaką kategorię streamuje, nie posiada takiego rozstrzału między liczbą widzów a aktywnymi użytkownikami. W tej całej dramie istnieje jedna niewiadoma. Kto miał tyle kasy, aby zainwestować w tak ogromną ilość viewbotów i to do tego na różnych kanałach? Przez 2 dni na około 3 godziny streama miałem co najmniej 2000 viewbotów. Nie chcę wyciągać pochopnych wniosków, bo nie mam na to twardych dowodów, ale istnieje cień szansy, że menadżerzy maczali w tym palce, dając na to fundusze. Ale tak jak mówię, to jest tylko teoria, więc nie mogę w tej kwestii nic więcej powiedzieć. Jeżeli jest jakaś dociekliwa głowa, która chciałaby się w to zagłębiać, to droga wolna. Ja osobiście mam to w dupie i jedynie zależy mi na dojściu do tego, kto stricte botował mój kanał, a to, czy oni sami to robią dla korzyści finansowych, niezbyt mnie obchodzi. Każdy orze jak może. Ale tak jak mówię, póki co to tylko teoria, zatem wróćmy do faktów. Postawię teraz kilka punktów, do których nie ma wątpliwości. 1. Definitywnie boty były wycelowane we mnie i miały jak najbardziej uprzykrzyć mi życie. 2. Traszyca na 100% jest z tym powiązana i od początku wiedziała, kto za tym stoi i miała moc sterowania tym procederem. 3. Traszyca publicznie i wielokrotnie kłamała o swoich czynach i intencjach. A więc czas na werdykt. Trybunał Andrzejowski orzeka. Na mocy przedstawionych dowodów uznajemy Traszycę za bezpośrednio winną botowania mojego oraz innych kanałów, co poskutkowało wystrzeleniem moich statystyk chwilę przed zgłoszeniem partnera Twitcha. Jeżeli zrobiłbym to teraz, na 100% dostałbym permbana, więc jestem zmuszony czekać kolejny miesiąc, aż sztuczne statystyki przestaną się liczyć. Zgodnie z regulaminem platformy Twitch, wysyłanie botów do innych streamerów powinno skutkować permbanem, choć uważam, że bardziej adekwatną karą, uwzględniając publiczne kłamstwa, szarlataństwo i sianie dezinformacji, Byłoby absolutne skancelowanie traszyska z przestrzeni internetowej. Precz z tałatajstwem na Twitchu! Hail Andrzejowo!